Wczoraj jakoś próbowałem powiedzieć o tym, w jaki sposób nasze człowieczeństwo jest przestrzenią czy miejscem działania łaski. I dzisiaj, kontynuując trochę ten wątek, skojarzył mi się taki fakt ze starożytnej Grecji. W świątyni Apollina, na frontonie świątyni Apollina w starożytnej Grecji był napis Gnoti se auton, czyli poznaj samego siebie. I tradycja chrześcijańska, tak jak z wieloma pogańskimi zwyczajami czy teoriami, wszędzie, gdzie rozpoznawała jakieś dobro, jakąś prawdę czy jakieś piękno, chętnie to przyswajała, chrystianizowała. I to zdanie poznaj samego siebie, ono przez tradycję chrześcijańską zostało przyjęte. Ojcowie pustyni, czyli ci mędrcy z pustyni, mówili wręcz w taki sposób, że nie można poznać Boga, jeżeli nie poznasz samego siebie. Że warunkiem poznania Boga jest poznanie samego siebie. Później w XVI wieku ćwiczenia ignacjańskie, czyli jezuici, święty Ignacy, właśnie jednym z takich trzonów tych ćwiczeń ignacjańskich był właśnie moment poznania siebie. To poznanie siebie, ono w starożytnej Grecji miało taki wydźwięk, żeby poznać granice swojego poznania. Później Sokrates powie, wiem, że nic nie wiem, jakby podważając czy określając w ten sposób te granice, ale zobaczcie, że to działa trochę w dwie strony. Czyli to poznanie siebie, ono z jednej strony jakby pozwala nam jakoś odkryć, przyjąć to wszystko, co Bóg w nas złożył jako ludziach. Cały, można powiedzieć, nasz taki ludzki kapitał, to piękno, które Bóg w nas złożył, wszystkie dary, talenty, charyzmaty, to wszystko, co sprawia, że nasze człowieczeństwo nie jest takie uwiędłe, martwe, ale że może być jakoś i piękne, i owocne, i żywe, i być też dla innych. Czyli z jednej strony rozpoznajemy to, kim jesteśmy. Kim jesteśmy w oczach Boga, co Bóg w nas złożył, w co nas wyposażył, czym nas obdarował. A z drugiej strony to poznanie siebie, ono jakby ma też ten element taki, można powiedzieć, negatywny. Czyli poznając siebie, odkrywamy też to, że nie jesteśmy samowystarczalni, Że krucha jest ta nasza natura ludzka, człowiecza, że w wielu miejscach nie domaga, że właśnie w wielu, czy nawet chociażby ten kluczowy moment dla nas chrześcijan, że sami się nie zbawimy, że nie jesteśmy w stanie sami siebie zbawić. I to poznanie siebie, ono właśnie jeżeli idzie w tych dwóch kierunkach, czyli z jednej strony odkrywamy to, że jesteśmy w oczach Boga piękni, jesteśmy Jego skarbem, Jego jakąś drogocenną perłą, a z drugiej strony właśnie, że nie jesteśmy samowystarczalni, że potrzebujemy właśnie, że potrzebujemy Boga po prostu, że Go najzwyczajniej w świecie potrzebujemy, że to poznanie rodzi w nas miłość i szacunek względem siebie. Tak można powiedzieć w zwyczajny sposób. Jeżeli odkrywamy, poznajemy to, kim jesteśmy, no to trochę trudno jakby takiego skarbu, tak, biorąc pod uwagę to, jak Bóg mnie widzi, co o mnie mówi, no to tak można powiedzieć, nie wypadałoby nie szanować kogoś, kogo Bóg tak szanuje. Nie wypadałoby nie cenić kogoś, czyli siebie, skoro Bóg mnie tak ceni. Dobrze to widać w kontekście Pana Jezusa. Pomyślcie, czy ofiara Jezusa, czyli ten moment, kiedy Jezus oddaje siebie, swoje życie, tak jak też sam mówi, że nikt mi go nie zabiera, ja sam je oddaję, czy to Jego oddanie życia, ta Jego ofiara z życia, czy ona by miała taką wartość, wartość zbawczą, gdyby Jezus gardził sobą, albo gdyby siebie nie cenił, nie szanował. Czyli zobaczcie, że tu jest ten moment, kiedy my właśnie poznając siebie, uczymy się, tak? Bo nie zawsze to umiemy, nie zawsze zostaliśmy tego nauczeni, miłości do siebie, szacunku do siebie. I jeżeli tego się zaczynamy uczyć, to w momencie, kiedy chociażby w małżeństwie chcemy siebie dać drugiej osobie, to dajemy najcenniejszą rzecz, jaką mamy, rzecz, tak? Czyli dajemy siebie. Dajemy coś, co kochamy, co cenimy, coś, co jest najcenniejsze, my sami. I wtedy ten dar nabiera wartości.
Nie wiem, czy chciałbym być obdarowany czymś, czego ktoś nie szanuje, nie ceni, o czym źle myśli. Słaby dar, prawda? Druga rzecz, kiedy znowu w świetle wiary, czy w oczach Boga odkrywamy, czy poznajemy siebie, odkrywamy to, kim jesteśmy, to to rodzi w nas jakieś pragnienie, żeby to, co Bóg nam dał, to, co w nas złożył, żeby to jakoś rozwijać, żeby tego tak nie zaprzepaścić, żeby tego nie zmarnować. Czyli rodzi się szacunek, tak? Znowu szacunek dla tego, co Bóg w nas złożył. Czyli chcemy to jakoś i rozwijać, i pielęgnować, i właśnie rozpoznawać, w co tak naprawdę zostaliśmy wyposażeni, jakie mamy dary, jakie jest nasze powołanie, tak? Jaką mamy gdzieś tutaj na tym świecie rolę do spełnienia. Że rodzi się pragnienie, <clears throat> żeby to jakoś wykorzystać, czyli żeby dojść do takiej pełni w życiu, jaką Bóg dla nas przewidział. I kiedy, zwłaszcza w środowiskach oazowych czy charyzmatycznych, powtarza się taką frazę: Bóg ma dla ciebie wspaniały plan. To bardzo często mam wrażenie, że pod tym planem rozumiemy szczegółowy scenariusz naszego życia. Tak? Czyli że Bóg ci powie, co od A do Z, co masz zrobić, którędy masz pójść, jaką decyzję masz podjąć, czyli co masz zjeść na śniadanie. Ten wspaniały plan to jest właśnie ten plan, żebyś doszedł do tej pełni swojego człowieczeństwa, swojego piękna, swojego bogactwa, którą Bóg dla ciebie przewidział. I tutaj przychodzi z pomocą trochę ta przypowieść o talentach, o tym pomnażaniu talentów, że jeden dostał 10, drugi 5, trzeci 2, a gospodarz odjechał. Odjechał. By zostawił im te talenty, zostawił swój majątek, tak jak nam zostawił swój majątek, swoje skarby w nas złożył, zostawił i mówi: pomnażajcie, rozwijajcie, jakby pielęgnujcie, troszczcie się o to, co macie.
I tutaj ten moment, tutaj warto, myślę, dodać taką jedną uwagę, bo ten właśnie moment rozwoju, właśnie poznawania siebie, on może troszkę nas zwodzić, bo on nie jest jednoznaczny z sukcesem. Właśnie, że jakby osiągnąć tę pełnię, którą Bóg dla mnie przeznaczył, rozpoznać swoją drogę w życiu, rozpoznać swoje charyzmaty, czy to właśnie macierzyństwo, ojcostwo, czy jakaś posługa chorym, czy śpiew, czy bez końca, prawda, można by wymieniać te wszystkie możliwości i zdolności, które mamy, to nie oznacza sukcesu. Bo zobaczcie, że kiedy spotykamy na przykład ludzi starych, chorych i niedołężnych, ludzi przepełnionych, to jakoś zawsze tak niesamowicie to mnie jakoś dotyka, wzrusza, kiedy spotykam ludzi właśnie schorowanych, obolałych, takich doświadczonych przez życie, którzy mają w sobie jakiś taki pokój, taką ufność, taką prostotę. Właśnie to zawsze w takich sytuacjach mam takie jakby poczucie obcowania ze świętością, że właśnie to jest ich pełnia, że ich serce jest po prostu jak kryształ, bez cienia goryczy, frustracji, złości, jakiejś niechęci do innych. Kiedyś jedna w ogóle z takich pierwszych spowiedzi po święceniach, tutaj jakby nie zdradzę tajemnicy, bo to jakby był wstęp do spowiedzi. Siedzę w konfesjonale, ktoś tam się tak do tego konfesjonału wspina po tych schodkach i tak klęka, patrzę, taka babcinka malutka i mówi: mam 90 lat, śmierci się nie boję, co mi Pan Bóg da, wszystko przyjmę. To było prawie 20 lat temu, pamiętam jak dziś. Spotkanie z ludźmi, którzy osiągnęli swoją pełnię, czyli mają w sobie pokój, harmonię, jakąś wewnętrzną równowagę, miłość, ufność. To jest każde takie spotkanie to po prostu tak jakby w ogóle Bóg do nas przyszedł, że jakby można się poczuć obdarowanym takimi ludźmi. Tak się można w ich jakoś tak by się chciało w ich tak tej aurze, w tym cieple chciałoby się ogrzać. Że to jest jak w ogóle jak dotknięcie, jak Boże dotknięcie. A więc nie znaczy sukces, czy nie znaczy nic spektakularnego ale oznacza może po prostu jakąś pełnię miłości, do której człowiek jest zdolny. Bo przepiękne zdanie w ogóle kilka dni temu był jakiś film o papieżu Janie Pawle II i padło w tym filmie zdanie papieża, którego nigdy wcześniej nie słyszałem, które brzmiało tak: miłość nie zna końca, miłość zna tylko pełnię i ta pełnia jest w Bogu. I to jest jakby dokładnie ten cel. Można powiedzieć, że no w zasadzie co jest celem naszego życia tutaj na ziemi? No to, żebyśmy stali się zdolni do przyjęcia miłości, pozwolili siebie pokochać Bogu, bliskim ludziom i żebyśmy się stali zdolni dać siebie innym. Tak, że to jest w ogóle, można powiedzieć, wszystko. Nic więcej nie mamy tutaj na świecie do zrobienia. Przyjąć i dać. Dać siebie innym jako dar. Stać się darem dla innych. Życiowy cel, nic więcej w zasadzie większego nie możemy na tym świecie zrobić. I to się dzieje i w rodzinach, i poprzez macierzyństwo, i poprzez ojcostwo. Dzieje się to we wspólnotach, dzieje się w przyjaźniach, dzieje się nieraz w przypadkowych spotkaniach. Jest dużo, jakoś Pan Bóg daje nam chyba dużo takich okazji, że możemy jakoś dać siebie innym, że możemy w jakiś sposób innym usłużyć, w jakiś sposób dać im swój czas, swoje zdrowie, swoje siły. To jest też taka zachęta czy zaproszenie do takiej otwartości. To bardzo często myślę, że ten moment otwartości to jest moment decyzji, żeby być otwartym na innych, żeby być wrażliwym na innych. To jest jakiś moment decyzji. Albo tego chcemy, albo tego nie chcemy, albo może czasem wydaje nam się, że nie potrafimy jakoś się otworzyć, właśnie przyjąć kogoś, dać siebie komuś. Najbardziej jakby zabawne są takie sytuacje. Ostatnio miałem taką rozmowę, taki człowiek w średnim wieku umówił się ze mną na rozmowę i mniej więcej przez pół godziny mówił bardzo osobiste takie jakby rzeczy. Między innymi gdzieś tam głównym wątkiem tej rozmowy był temat tego, że jest mu bardzo trudno otwierać się na ludzi, że wręcz, że nie potrafi otwierać się przed ludźmi.
No więc tak po pół godzinie mówię, przepraszam, a co pan tutaj robi od pół godziny? Od pół godziny mówi pan o najbardziej jakichś takich osobistych rzeczach. Przez pół godziny pan się tutaj otwiera. Czyli to nie jest tak, że pan nie potrafi. No właśnie widzi pan, prawda? Że mamy przykład, że pan potrafi. Nie? Że to są te momenty, że w ogóle czasami kiedyś to jakoś też utkwiło mi w pamięci to takie dwie klapki na oczy. Jedna to jest nie wiem, a druga to jest nie potrafię. Że to takie są te klapki bardzo czasem chętnie zakładamy sobie na oczy. Nie wiem, nie potrafię. Jeżeli mówimy o miłości względem siebie i o miłości do innych, czyli o tym, żeby przyjąć i siebie, swoje życie, swoje ciało, swoje talenty, przyjąć jako dar, jakby zobaczyć właśnie ten moment, że to jest jakiś skarb, który Bóg we mnie złożył. I żeby stać się zdolnym do tego, żeby to dać dalej, żeby to jakoś dać dalej, dać innym, to wydaje mi się, że my jako chrześcijanie nie mamy w ogóle piękniejszej szkoły tych dwóch umiejętności, czy tych dwóch jakoś rzeczywistości, niż dwa sakramenty. Spowiedź i Eucharystia. I o tym chwilkę. Bardzo często jakoś lubię o tym mówić, lubię w ten sposób myśleć, że spowiedź to jest taki moment, kiedy ja chociaż przez chwilę próbuję na siebie popatrzeć z taką miłością, z taką wyrozumiałością, czułością, łagodnością, z jaką On na mnie patrzy. Że to jest właśnie taki moment, kiedy ja przez chwilę uczę się jakby chociaż pomyśleć, czy popatrzeć na siebie właśnie oczami, Jego oczami, tak? Oczami Boga, oczami Jezusa, z taką miłością, z taką czułością, z taką wyrozumiałością, dobrocią, łagodnością, z jaką On na mnie patrzy. To jest ta wczorajsza Ewangelia. Jeżeli wczujemy się w to spojrzenie Jezusa na tą kobietę i to, co tam się wydarzyło, to to jest dokładnie ten wzrok. To jest ten wzrok, który spotykam, kiedy przychodzę do spowiedzi.
Niezwykle przyjemna rzecz stanąć w takim świetle. I wydaje mi się, że spowiedź, ona rzeczywiście ma coś, w tym sensie ma coś w sobie niezwykle przyjemnego. Oczywiście, no, wiemy, jak jest i że gdzieś tam pomiędzy jeszcze tym spojrzeniem pełnym czułości, łagodności i dobroci jest spojrzenie, powiedzmy, duchownego, które bywa różne, nieraz odmienne i które potrafi nas wystraszyć, zamknąć, skrzywdzić. To bardzo smutne. Myślę, że mało rzeczy, jeśli można tak troszkę antropomorfizować, mało rzeczy Boga musi tak zasmucać, jak to, kiedy właśnie ktoś przychodzi do Niego z takim właśnie otwartym sercem, ze swoją winą, ze swoim bólem, jakimś cierpieniem, grzechem, udręczony właśnie i zamiast spotkać taki wzrok pełen dobroci, czułości, łagodności, miłosierdzia, właśnie spotyka coś innego. To jest niezwykle smutne i bolesne. I czasami właśnie jakoś będąc w takich sytuacjach też sobie uświadomiłem jedną ważną rzecz. Zwłaszcza to tym bardziej dotyczy ludzi, których jakoś znam, właśnie z duszpasterstwa, młodych ludzi, kiedy przychodzą właśnie jakoś tam umęczeni swoimi słabościami, grzechami, obolali, z taką złością na siebie, nieraz pogardą do siebie. Kiedy ich tak słucham, właśnie oglądam czasem łzy, które przy tym temu towarzyszą, to uświadamiam sobie, że ja nie widzę w ogóle ich grzechów. Jakby można powiedzieć, że trochę jakby one mnie nie interesują w tym momencie, że widzę tego konkretnego człowieka właśnie z tym jego jakimś czasem udręczeniem, słabością, grzechem, konkretnym jakimś tam udręką czy cierpieniem. I I myślę, że jeżeli my ludzie jesteśmy zdolni tak patrzeć na innych, żeby nie widzieć grzechu, ale widzieć człowieka, żeby współczuć, żeby okazywać miłosierdzie, łagodność, umieć podnieść, wesprzeć, pocieszyć. Jeżeli my jesteśmy do czegoś takiego zdolni, to kim my jesteśmy wobec Boga? O ileż bardziej Bóg tak czyni. I to jest rzeczywiście właśnie spowiedź, sakrament pojednania. To jest ten moment, kiedy my uczymy się miłości do siebie. Uczymy się przyjmować siebie w swoim, jakby w tym doświadczeniu swojej słabości, nieraz bezradności, nieraz grzechu, nieraz powracającego grzechu. Że spowiedź to nie jest czas na to, żeby siebie biczować, żeby siebie karać, żeby siebie usprawiedliwiać, żeby tłumaczyć. Spowiedź to jest czas, żeby siebie powierzyć. Powierzyć komuś, kto bezinteresownie, bezwarunkowo nas przyjmuje. 2 minuty zostało. Eucharystia. Eucharystia to jest taki moment. Zobaczcie, tam w Eucharystii są takie dwa momenty niezwykle ważne. Bierzcie i jedzcie. Bierzcie i pijcie. A nie, 7 minut, przepraszam jeszcze, to skończę. Bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. To jest właśnie ten moment, kiedy Pan Jezus mówi: jestem dla Ciebie, jestem darem dla Ciebie, przyjmij mnie. Przyjmij mnie, a znajdziesz życie, a będziesz żył, a dam Ci życie. Przyjmij mnie, daję Ci siebie, bierzcie, bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. To jest dokładnie moment, w którym ktoś nam siebie oddaje. Dlatego Eucharystia jest sakramentem tak bliskim małżeństwu. Eucharystia i małżeństwo, one są bardzo blisko siebie, bo w małżeństwie powinno się, ma się dokonywać to samo. Ja daję Ci siebie bez reszty, bezwarunkowo. I drugi moment Eucharystii, idźcie, to jest rozesłanie. Czyli można powiedzieć, idźcie i czyńcie na co dzień, w domu, w szkole, w pracy, gdziekolwiek. Idźcie i czyńcie to samo.
Jakby idźcie i czyńcie to, co tutaj widzieliście, w czym tutaj uczestniczyliście. Idźcie, jakby dawajcie dalej to, co tutaj przyjęliście, mnie dawajcie dalej. Że to jest jakby dokładnie ten moment. Dlatego Sobór Watykański II, mówiąc o Eucharystii, właśnie mówi, że jest źródłem i szczytem. I to jest piękna metafora, bo szczyt to jest właśnie coś, na co się wspinamy, czyli my tu przychodzimy, tak, na ten szczyt, wchodzimy, przynosząc siebie, swoją biedę, swoje grzechy, swoją jakąś i całe dobro, które w sobie mamy, i piękno, i to wszystko tu przynosimy. Źródło, czyli coś, z czego wypływa. Właśnie idźcie i czyńcie, czyńcie to samo, czyńcie to, w czym tutaj wzięliście udział. Dlatego Eucharystia, ona jest po prostu tak bliska życiu, jest tak życiowa, że to jest w ogóle styl życia. Bycie, znaczy życie w stylu eucharystycznym. To jest bycie człowiekiem eucharystycznym, to jest sposób życia, to jest styl życia. To jest dokładne jakby przenoszenie, przekładanie tego, w co tutaj jestem wciągany, gdzie tutaj jestem przyjęty, gdzie ktoś mi siebie daje, po to, żebym szedł, idźcie, idźcie i czyńcie to samo. Wszędzie, na wszystkie sposoby, wszędzie, gdzie będziecie, na wszystkie możliwe sposoby czyńcie to samo. I w ten sposób dokonuje się w nas to dzieło, które Bóg w nas, które Bóg dla nas przewidział, które wobec nas zamierzył. Najpiękniejsze dzieło. Najpiękniejsze dzieło, czyli w ten sposób stajemy się podobni do Jego Syna. Stajemy się Chrystusowi. To jest najpiękniejsze i największe dzieło, jakie Bóg miał do zrobienia w tym świecie, żeby ludzie stali się Chrystusowi, czyli stali się tacy jak Jego Syn, stali się do Niego podobni, stali się w Nim złączeni z Ojcem. I to się dzieje właśnie w sakramentach, w każdym z sakramentów, a zwłaszcza w tych, które mamy dostępne w zasadzie na każdym, dzięki Bogu, na każdym kroku, na co dzień, w sakramencie pojednania, gdzie ktoś mnie bezwarunkowo przyjmuje, I w sakramencie Eucharystii, gdzie ktoś mi bezwarunkowo siebie daje. I w ten sposób, skoro ktoś mnie tak bezwarunkowo przyjmuje, ceni, szanuje, kocha, no to nie jest mała rzecz. To znaczy, że ja naprawdę jestem kimś w jego oczach i że mogę nieść to dalej, właśnie stając się człowiekiem Eucharystii. Amen.